Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Witam tych wszystkich, którzy zaglądają tu od czasu do czasu i tych, którzy pojawili się tutaj niedawno. Zwłaszcza po publikacji jednego z moich ostatnich filmów dotyczących snu pojawiło się tutaj sporo nowych osób. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i dziękuję za subskrypcję. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Zapraszam Was do obejrzenia poprzednich filmów, ale jeśli nie wiecie, kim jestem, czym się zajmuję, to dwa słowa. Mam na imię Bernadetta i pracuję w coachingu i mentoringu, a moim szczególnym obszarem zainteresowań jest podświadomość, praca z programami podświadomości, zwłaszcza z programami rodowymi. Więcej informacji możecie znaleźć na mojej stronie internetowej, link do niej na pewno znajdziecie w opisie tego filmu. A dzisiaj zapraszam Was serdecznie na kolejny temat. On będzie dotyczył trzech praw, które rządzą naszą rzeczywistością, które rządzą tym światem materialnym, w którym pojawiliśmy się, my ludzie. I być może tych praw można wyróżnić więcej, ale te trzy zasadnicze, one kształtują naszą rzeczywistość i w bardzo krótkiej formie chciałabym o nich wspomnieć, powiedzieć, czemu w ogóle mają służyć. Jakie to są prawa? Pierwsze prawo to jest prawo przyczyny i skutku. I nikogo, myślę, tutaj tym nie zaskoczę. To wydaje nam się tak oczywiste, jak to, że świeci słońce, ale rzeczywiście to jest jedno z podstawowych praw organizujących życie w wymiarze 3D. Czyli prawo przyczyny i skutku mówiące o tym, że każde nasze działanie, myśl, uczucie, wszystko, co się tutaj wydarza, będzie miało jakiś skutek. Nawet jeżeli my tego nie zauważamy, nawet jeżeli ten skutek przychodzi w opóźnionym czasie i my nie zauważamy tej zależności pomiędzy obiema częściami, każdy element, każda sytuacja, która się tutaj wydarza, będzie miała skutek. Jeżeli to jest prawo i ono funkcjonuje konsekwentnie, więc jesteśmy w stanie je przewidzieć, w określony sposób też je modulować. Drugie prawo rządzące rzeczywistością materialną to jest prawo dualizmu. I tutaj też pewna kwestia i temat, który się otwiera, mianowicie to, że powinniśmy odchodzić od oceniania zauważania dualności w świecie, to znaczy oceniania, że coś jest dobre, coś jest złe, ale generalnie to jest specyfika tego świata, w którym żyjemy. Czyli nasz mózg funkcjonuje w ten sposób, że rzeczywiście dostrzega, że coś jest czarne i białe, jest noc i dzień, coś jest dobre i coś jest złe. Więc w ten sposób też to prawo nam służy, bo tak naprawdę ja mogę weryfikować swoje działanie, swoje istnienie w tym świecie. Czy postępuję na przykład w właściwy sposób, czy w niewłaściwy. Jakoś się do tej rzeczywistości dopasowuję, a jednocześnie rozwijam. Więc to kolejne bardzo ważne prawo, prawo dualności. I jeszcze jedno prawo, które rządzi rzeczywistością materialną. Myślę, bardzo ostatnio popularne, dużo się o tym słowie mówi, ono stało się takim chwytliwym hasłem, mianowicie prawo rezonowania. I faktycznie to prawo również rządzi naszą rzeczywistością. Świadomie już o nim mówimy więcej ostatnio, czyli prawo mówiące o tym, że podobne przyciąga podobne. To, co funkcjonuje na jakichś określonych falach, wibracjach, czy to są nasze zachowania, myśli, sytuacje, wszystko, co stwarza pewnego rodzaju wibracje, będzie przyciągało podobne. Tak więc to jedna zasada mówiąca o tym, że podobne przyciąga podobne, zasada rezonowania, ale też może to się dziać na zasadzie opozycji. I co mam tutaj na myśli? To prawo nie jest tylko po to, ażebyśmy my mogli nim swobodnie manewrować i przyciągać do naszego życia to, co my byśmy chcieli, ale to prawo działa oczywiście bez naszej wiedzy i bez naszej świadomości. Na przykład wówczas, kiedy kieruje nami jakiś określony program, wzorzec podświadomości, chociażby to, kiedy funkcjonujemy w programie ofiary. Tak? Mamy wrażenie, że jesteśmy ofiarą życia, losu, ofiarą innych ludzi. Wówczas co dzieje się z nami, jak działa nasza podświadomość, jak działa nasza nadświadomość? One stwarzają takie sytuacje, że w tym świecie pojawi się osoba, która będzie pełniła dla nas rolę takiego jakby kata. Nazywam to oczywiście w cudzysłowie rolę ofiary i rolę kata, ale na tej zasadzie my możemy dopiero na zasadzie tej opozycji ten wzorzec rozpoznać i zauważyć, że Ten nasz schemat działania niekoniecznie nam służy. Więc to prawo rezonowania może działać na tych dwóch zasadach. Przyciągać to, co już jest jakby ekwiwalentem danego stanu energetycznego, bądź też coś, co pozwoli nam ten stan zweryfikować, może zmienić. Trzy zasadnicze prawa. Prawo przyczyny i skutku, prawo rezonowania i prawo dualności. Te prawa rządzą rzeczywistością materialną, jak wspomniałam, one ją tworzą, ale my, znając te prawa, możemy też umieć z nimi postępować i w ten sposób tworzyć tak jakby naszą subiektywną rzeczywistość. Znając te prawa, możemy przewidzieć nasze skutki naszych działań, myśli, przekonań, uczuć itd. Więc one być może z jednej strony nas ograniczają, ale z drugiej strony tak naprawdę działają na naszą korzyść. W kolejnych odcinkach będę mówić więcej o świadomości i o kolejnym aspekcie naszej istoty ludzkiej, wielowymiarowej istoty ludzkiej, nadświadomości, więc bardzo serdecznie zapraszam Cię na te odcinki. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. Na pewno pojawi się też jeszcze temat snu, ale w nieco innym ujęciu i myślę, że może to być nieco szokujące, więc bądź czujny, bądź czujna. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową i do zapoznania się z ofertą. Zapraszam Cię na moje kursy, webinary, ale także jeśli czujesz taką potrzebę zweryfikowania kodów podświadomości, wzorców podświadomości, według których działasz, czy tych indywidualnych, czy rodowych, możesz to razem ze mną odkryć podczas konsultacji, a jeśli potrzebujesz towarzyszenia w tym procesie i pracy z tymi wzorcami podświadomości, mam w ofercie również współpracę mentoringową. Biegnij zasubskrybować kanał i biegnij na moją stronę. Tymczasem bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na kolejny jutro. Do zobaczenia.